Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym Freak News. Lekka zmiana tutaj terminu nastała, jak widzicie, mamy wtorek. Miały się pojawiać te Freak Newsy w niedzielę, ale też stwierdziłem, znaczy one się nie pojawiły w niedzielę przez Slodkiewicz Classic, o którym też zaraz wspomnimy, ale doszedłem do wniosku, że najlepszym rozwiązaniem będzie, aby one się pojawiały w poniedziałki, z tego względu, że no jak sami widzicie, dużo eventów trwa teraz sobota, niedziela, jak jest sezon, także jeżeli mamy jakieś zawody, to ja podając Freak Newsy w niedzielę, one są niekompletne, no bo <laughs> oglądacie to na przykład w niedzielę o 20 czy 21, zawody się już skończyły, no ale ja, żeby to się pojawiło o 21, muszę je zrobić przed zakończeniem zawodów, które odbywają się wtedy właśnie w niedzielę, także cały czas jest tak to nie do końca aktualne, także myślę, że poniedziałek będzie dużo lepszą datą, więc zmieniamy ten termin na poniedziałki, a teraz już lecimy to, co było, to, co się odbyło w poprzednim tygodniu. Także zaczniemy od imprezy na Malcie, Diamond Cup Malta, z tego względu, że zdobyliśmy tam kartę Pro, ale nie tylko dlatego, dlatego, że było tam bardzo dużo Polaków, jeżeli chodzi o zawodników, a niestety nikt nigdzie nie podał komunikatu, kto jakie miejsce zajął. Na stronie Polskiego Związku też nie pojawiła się informacja, nie wiem dlaczego, ale to już nie jest sprawa moja, że tak to określę. Moją sprawą jest to, żeby wam przytoczyć te nazwiska. Także w informacjach pod filmem macie dokładnie całą listę zawodników, jeżeli chodzi o wszystkie miejsca wszystkich kategorii, nie tylko Polaków, po prostu link do oficjalnej informacji ze strony IFBB. A tutaj wam teraz przytoczę tylko na szybko miejsca, jakie zajęli wszyscy Polacy, bo też wiem od kilku z tych osób, że byłoby im miło, gdyby ktoś o nich wspomniał, bo niestety ktoś inny o nich zapomniał, że tak to określę. Także lecimy po kolei. Pierwsze miejsce, znaczy pierwsza osoba, zaczniemy od kobiet, czyli Alicja Pyszke-Bazan. Ktoś, kto nie wie, kto to jest, no to Fit Ala, bardziej będzie znana chyba jako pseudonim artystyczny. Szóste miejsce w kategorii bikini powyżej 169 cm. Następnie Oskar Tchorzewski, pierwsze miejsce sylwetka plażowa do 179 cm. Następnie Kiril Kupcoł, nie wiem, jak to nazwisko się wymawia, także poprawcie mnie. Trzecie miejsce plażówka do 179, czyli ta sama kategoria co Oskar. Następnie Tomek Nobis, piąte miejsce, też plażówka. Później Łukasz Opolski, trzecie miejsce w atletycznej, czyli Luka. Trzeci był w atletycznej. Następnie Przemysław Farbotko, znany niektórym jako Farba. Szóste miejsce w atletycznej. Kolejny Denis Roszkiewicz, siódme miejsce w atletycznej. Następnie Sławomir Szafrański, drugie miejsce w kulturystyce do 100 kg oraz czwarte miejsce w kategorii Masters 40-49 lat. Następnie mamy Pawła Skotnickiego, Scottiego, mojego też znajomego, szóste miejsce kulturystyka do 100 kg. Piotr Piechowiak, drugie miejsce kulturystyka powyżej 100 kg i ostatni Szymon Karelus, drugie miejsce Classic Open. Tak, Classic Open, bo tam była jedna kategoria, także Tak to, słuchajcie, wygląda. Także jak widzicie, polscy zawodnicy na Malcie dali radę. Mówię, no szkoda, że o nich zapomniano, ale tutaj teraz o nich przypominamy. Następną dużą imprezą, jaka się wydarzyła, nie było tam już tak dużo Polaków, ale też dobre miejsce, przynajmniej jedno, mianowicie Diamond Cup w Serbii. Tutaj znowu Szymon Karelus, drugie miejsce kulturystyka klasyczna i siódme miejsce w sylwetce plażowej do 173 cm Michał Jankowski. Było tylko dwóch Polaków, no ale skoro byli, no to trzeba o nich wspomnieć. Ta impreza odbyła się w tym samym czasie, w którym odbywało się Slodkiewicz Classic, dlatego też stwierdziłem, że warto o tym powiedzieć, ponieważ no, jest duże prawdopodobieństwo, że mogłoby to zostać pominięte. No i przechodzimy do głównej imprezy tego tygodnia, czyli do Slodkiewicz Classic, która odbyła się w Poznaniu. Impreza Radka Słodkiewicza, która odbyła się pierwszy raz, znaczy pierwszy raz odbyła się ta impreza, ale również była to pierwsza impreza, która odbyła się na terenie Poznania od 1980 któregoś roku, już nie pamiętam. Ostatnią imprezą, jaka się tutaj odbyła, to były Mistrzostwa Wielkopolski, właśnie w latach 80. Także gruby temat. No, imprezy w Poznaniu się nie odbywają w dużej mierze dlatego, że wynajęcie jakiegokolwiek powierzchni na terenie miasta jest naprawdę drogie. Także jeżeli nie jest to połączone z dużymi targami, to kompletnie się to nie opłaca. A wiadomo, że nawet jeżeli nie chcemy na czymś zarobić, to fajnie było, żeby chociaż się zwróciły nam koszty. Także tutaj impreza odbyła się na terenie Starego Dworca, główny budynek Starego Dworca, czyli Poznań Główny, ale nie ten, który jest aktualnie dobudowany do centrum handlowego Avenida, a budynek, który stoi dosłownie obok tego centrum. Impreza bardzo udana, bardzo duża. Plusy i minusy tej imprezy. Plusy Slodkiewicz Classic na pewno było nazwisko organizatora, na pewno były zajebiste nagrody i finansowe, i upominkowe od głównego sponsora imprezy Fitness Authority. Dodatkowo jeszcze były zajebiste statuetki, czyli zamiast dennego pucharu za pierwsze miejsce, znaczy generalnie zamiast pucharów były statuetki i dostawała je pierwsza szóstka, także to było super. Wiem, że wiele osób przyjechało pod kątem, że chcą, nieważne które miejsce, ważne, żebym dostał statuetkę. Oczywiście fajne medale i też, co było dość istotne, nagrody pieniężne, gdzie główna nagroda wynosiła nawet 12 koła. Także no jak na polskie warunki naprawdę jest to szok, ale pokazuje to, że można. Jeżeli jest się ogarniętą osobą, jeżeli ma się naprawdę szczere zamiary, dobre chęci, to można zrobić coś dla zawodników i dla zawodniczek, także naprawdę super. I to też było odzwierciedleniem tego było zainteresowanie wśród zawodników, bo było ich ponad 200, Nie pamiętam dokładnie ilu, więc nie będę tego przytaczał, ale ponad 200 osób, gdzie wszyscy spodziewali się, że będzie to około 120-150 osób max. A tutaj ponad 200 osób przyjechało, co też spowodowało lekki problem organizacyjny, bo ciężko ogarnąć taką ilość osób, jeżeli wszystko było przygotowane na mniejszą ilość, jeżeli chodzi o, wiecie, wielkość hali, organizację godzinową i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj też było dużo roboty ze strony organizatorów, żeby to ogarnąć, ale się udało. Z tego co wiem, impreza w przyszłym roku ma się już odbywać w lepszym miejscu, znaczy no ja wiem w jakim, ale nie wiem, czy tutaj organizatorzy życzą sobie, aby to miejsce zdradzać, także nie będziemy tutaj o tym teraz rozmawiać, jakie to będzie miejsce, ale na pewno warto przybyć w przyszłym roku na Slodkiewicz Classic, które prawdopodobnie będzie miało rangę już nie tylko zawodów, a targów, także mega, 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 mega zajebiście. No i co? Tutaj jeżeli chodzi o poziom, był on w wielu kategoriach wyższy niż na Mistrzostwach Polski, także również listy z miejscami macie w informacjach pod filmem, możecie sobie wszystko posprawdzać. Mega zajebiście duży poziom, wyrównany poziom, no i kilka niespodzianek, niektóre na plus, niektóre na minus. Tutaj nie będziemy już na ten temat się wypowiadać. Na pewno największą niespodzianką w moim odczuciu było to, że kategorię Open w ciężkiej kulturystyce wygrał Bartosz Janiszewski, a nie Paweł Wodyk, który jako mistrz Polski Open, jeżeli chodzi o kulturystykę, a przypominam, że Mistrzostwa Polski były dosłownie chwilę temu, no to przez wielu był tutaj utożsamiany już z tym, że będzie zwycięzcą również na tej imprezie. Dodatkowo również Paweł Wodyk jest prowadzony przez Radka Słodkiewicza, także też wiele osób myślało, że tutaj będzie miał on na dzień dobry plusa z racji na to, że jest podopiecznym organizatora imprezy. No ale jak widać wyszło inaczej, także wygrał Bartosz Janiszewski. No cóż, jedni uważali, że słusznie, drudzy, że nie. Na pewno moim zdaniem, jeżeli chodzi o formę, Bartek Janiszewski zaskoczył wszystkich i co mi się mega podobało, to to, że gdy chodziłem po backstage'u, Bartosz Janiszewski zachowywał się mega normalnie, mega skromnie, czyli jak to przystało na prawdziwego mistrza, prawdziwa stara szkoła. Cały czas ubrany sobie w dresik, siedział sobie grzecznie na krzesełku, odpoczywał, czekał na swoją kolej. Jak przyszła jego kolej, zdjął dres, poprawił bronzer, oliwka, pompa, wyjście na scenę, rozjebanie systemu, powrót do domu. I co najśmieszniejsze, gdy oglądałem jego Instastory na Instagramie, zaraz po zawodach pojechał na wesele, z którego wrócił do domu około 5 i następnie po tym weselu wstał rano, zjadł śniadanie i poszedł do pracy. Także to pokazuje, że naprawdę Bartek Janiszewski wywodzi się ze starej tej takiej szkoły, za którą ja trochę tęsknię, za tymi czasami, kiedy uprawiali kulturystykę tylko ludzie, którzy naprawdę się nią jarają, dla których naprawdę jest to pasja i nie Nie robią z siebie nie wiadomo kogo, nawet jak wygrają, bo były też osoby inne, które na Instagramie już zrobiły wielki boom, gdzie zajęły na przykład czwarte, piąte, szóste miejsce, albo nie wyszły do finału, ale też wielkie posty, wow, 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 bu, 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 bu. A tutaj gościu, który opierdala całą imprezę, po prostu idzie na wesele następnego dnia do pracy. Nawet post chyba informacyjny wstawił dopiero 2 dni później, także naprawdę mega szacun dla Bartka, ale też dla innych zawodników, bo poziom był naprawdę wysoki. Zarówno w ciężkiej, jak i w klasyku był on wyższy moim zdaniem niż na Mistrzostwach Polski, aczkolwiek na Mistrzostwach Polski mnie nie było osobiście, ale nie zmienia to faktu, że naprawdę poziom był mega, mega, mega wysoki. Także jak widać można, jak widać jest potencjał, tylko trzeba dać możliwości ludziom, aby ten potencjał pokazali. Także tak, impreza Radka zakończona. Ja też będę pracował nad materiałem z tego wydarzenia, także wiem, że Radek też na ten materiał czeka, bo miałem patronat medialny nad tą imprezą, więc postaram się, aby była fajna reklamówka z tego na przyszły rok chociażby. No i co? No i widzimy się za tydzień w kolejnych Freak News. Co prawda mamy teraz okres majówki, także za dużo się nie będzie działo, ale pamiętajcie, że widzimy się w poniedziałek o godzinie 20. Dzisiaj wyjątkowo ten wtorek, ale będzie poniedziałek, godzina 20, bo wtedy nawet jeżeli coś się wydarzy w weekend, tak jak już wspomniałem na początku tego materiału, to zdążymy o tym powiedzieć. A tak to dupa. Także to by było wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Dzięki wielkie za to, że jesteście. Łapka w górę, subskrypcja, jak możecie, to udostępniajcie ten materiał, jeżeli wam się podobał, jeżeli wam się podoba inicjatywa tej serii, żeby jak najwięcej ludzi to oglądało. Jak macie jakieś newsy, informacje, to dawajcie również info. Do zobaczenia. Ok, materiał był już zakończony, ale już wstawiony, ale w komentarzach pojawiła się informacja od Big W 1979, że nie wspomniałem nic o Big Man w Hiszpanii. No i przyznaję się bez bicia, moja wina, faktycznie wczoraj jeszcze, gdy planowałem nagranie tego materiału, dawałem sobie informację, gdzieś tam zapisałem o tym, że było to też wydarzenie, które też miało miejsce w tym samym czasie co Serbia oraz Slodkiewicz Classic. No a tam też się wydarzyły dość ważne rzeczy, tylko nie wiem, jak to się stało. No błędów nie popełnia tylko ten, kto nic nie robi, także ja już go naprawiam. Jak widzicie, macie wpływ na to, co się dzieje na kanale, więc stary materiał został usunięty, a tutaj mamy ten nowy już powiększony o tą informację, czyli dodajemy Benidorm Big Man Pro Show. To się co prawda nazywało tam Alicante, ale odbywało się to w Benidormie, w tym samym miejscu, gdzie Mistrzostwa Świata IFBB Elite Pro, na których miałem przyjemność być w październiku. Także w Benidorm Palace to się odbywało. No i tutaj mieliśmy trzech polskich reprezentantów i każdy z nich osiągnął wielki sukces. Zacznijmy może od Ady Kaczmarek, która wygrała swoją kategorię bikini oraz kategorię Open, tym samym zdobyła kartę Pro i następnego dnia wzięła udział, bo to było w sobotę, w niedzielę wzięła udział w zawodach Pro, gdzie zajęła czwarte miejsce w swoim debiucie, także mega wynik, a oprócz tego jeszcze jest drugą najmłodszą w historii zawodniczką, jaka tą kartę w ogóle zdobyła, także no tutaj Ada jest bardzo fajnym przykładem na to, że osoby, które nie do końca są doceniane w Polsce, mogą zrobić niesamowitą robotę i osiągnąć sukces na arenie międzynarodowej, bo Ada, kiedy by w Polsce nie startowała, to sukces na Instagramie i w social mediach miała zawsze spory, ale tutaj, jeżeli chodzi o zawody krajowe, jakoś nigdy nie mogła plasować się w tym topie. Także tutaj mamy Adę Kaczmarek. Następna osoba Mariusz Tomczuk, słynny Turbokox. Mariusz zajął drugie miejsce w kulturystyce do 102 kg i jak sam wspomniał, facet, z którym przegrał, później zdobył kartę Pro w Open, także Mariusz po raz kolejny był bardzo blisko zdobycia tej karty i myślę, że jest to kwestia czasu, zanim ją zdobędzie w kolejnych imprezach. I zostaje nam Krzysztof Michalski, który w tym sezonie naprawdę robi niesamowitą robotę. Krzysiu jest ogólnie zawodnikiem, który startuje głównie w kulturystyce klasycznej. Ja miałem okazję go poznać na tutaj warsztatach robionych przez Norberta Feniksa oraz przez Oleja, na których też Krzysiu był, także bardzo fajny, pozytywny człowiek. I teraz słuchajcie, Krzysiu wystartował aż w czterech kategoriach na tych zawodach i mamy tak, pierwsze miejsce w Master Classic Physique, pierwsze miejsce w Classic Physique kategoria C, bo tam nie ma, tak jak u nas wzrostowo, tylko jest to podzielone A, B, C i chyba jest jeszcze D. I to są właśnie kwestie wzrostu. Później mamy kulturystyka Masters, drugie miejsce oraz kulturystyka do 102 kg, czyli ta sama, w której startował Mariusz Tomczuk. I tutaj Krzysiu uplasował się na czwartej pozycji, czyli osoba, która generalnie startuje w klasyku, w zwykłej kulturystyce również zajęła dość wysokie miejsce, także ja naprawiam swój błąd. Mam nadzieję, że mi wybaczycie i mam nadzieję, że osoby, które zostały w pierwszej wersji pominięte, też mi to wybaczą. Także kolejna impreza, kolejne sukcesy Polaków na arenie międzynarodowej. Mam nadzieję, że nadchodzące Mistrzostwa Europy również przyniosą dużo medali dla Polaków, bo pierwszy raz od kilku lat w końcu jadą kulturyści, a jak wiadomo, oni zawsze dobrze sobie radzili. Ale o tym już mówiliśmy w zeszłym tygodniu, także nie przedłużam, przepraszam i lecimy dalej.
Magic years are now. These magic nights are now.